Wieje, więc muszę nosić okulary, ale tymczasowo je zdejmę. Ten za mną piękny obiekt, wzniesiony w końcówce XIX wieku, służył jako hotel z pięknym widokiem na morze. Co ciekawe, miał aż 25 różnego typu łazienek. Po okresie takim troszeczkę burzliwym w Europie, czyli w okresie I wojny światowej, był zamieniony tutaj na szpital wojskowy. Royal Victoria Pavilion. Końcówka lat XIX wieku. Był zbudowany jako kasyno. Kasyno, potem oczywiście miał też ten pawilon swoje perypetie podczas wojny, też zamieniony w szpital, łóżek tutaj było sporo. Potem znowu odgrywał rolę jako kasyno po wojnie, a w tej chwili służy jako restauracja nad brzegiem morza. I można tutaj smacznie zjeść coś niecoś. A tuż obok tegoż budynku, pawilonu, piękny port, port marina, znaczy się tak, teraz to się mówi, jachtów sporo, najróżniejszych. Najróżniejsze wynalazki, to znaczy modele małe, duże, stateczków, łódek, okręcików zaparkowane są w tej chwili. Mamy 1 listopada, więc już raczej nikt nie pływa. Dosyć silny wiatr dzisiaj. A tutaj po <clears throat> lewej stronie, o, czyli znaczy się na wprost teraz, tak, jest stanowisko do wyciągania na ląd łodzi, które są albo remontowane, albo konserwowane przed zimą, albo wręcz po prostu naprawiane. Łódź tutaj wpływa <clears throat> tutaj między te filary, między te dwa mostki, po czym taka niebieska maszyna na kołach czterech jezdnych, dźwig innymi słowy, z pasami, które widzicie wiszą, <clears throat> Podjeżdża tutaj na środek. Wjeżdża na środek tutaj. Spuszczają się pasy. Te niebieskie, tam czerwono-niebieskie, które widać. Dalej ta łódź napływa i jest wyciągana do góry powolutku. Oczywiście w bezwietrzne dni praktycznie, bo teraz by dzisiaj lekko była poobijana, natomiast kiedy jest to bardzo lekki wiatr, albo wręcz w ogóle jest wyciągana na zewnątrz. Zobaczmy, to są takie kółka. O, sięgają mi do bioder właściwie. No tak. No i tak. I można się pobujać. I wtedy jest ta łódź wyciągana tymi pasami, zobaczcie, tymi silnikami do góry. A tutaj znowu na kołach jest osadzana i odprowadzana na jakąś pozycję, gdzie jest remontowana. Tutaj są silniki. Linki operują tymi linami i dalej łódź jest tędy wyprowadzana i stacjonuje sobie gdzieś. Aktywność fizyczna jest nieodzowna, aby dobrze się czuć, być w dobrej kondycji, a przede wszystkim odpornić się na różnego typu infekcje. 3 razy 30 razy 130. Taki przepis niektórzy lekarze dają nam. Co to znaczy? No 3 razy w tygodniu po 30 minut i tak, żeby twoje serduszko do 130 uderzeń na minutę sobie podziałało. To znaczy, że wtedy będziesz w dobrej kondycji. A do tego fajne są schody, bo można rzeczywiście te 130 sobie uderzeń na minutę zrobić, wbiegając do góry z 5-10 razy, no w zależności ile dasz radę. Ale są różne inne oczywiście metody, żeby też to serducho podnieść, ale pamiętajcie, na świeżym powietrzu, bo wówczas jest i dotlenienie komórek naszego organizmu lepsze, a to potrzebują jak powietrza tego tlenu. Na razie.
Przybędzie.